Siema, z tej strony Adrian. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam, jak wykorzystać pewien unikatowy item do tego, żeby grać sobie mercem pod granat, y, pod gazowy granat, tak naprawdę z jednym przyciskiem, clearować sobie mapy z jednym przyciskiem, na boc tylko gdzieś tam dorzucać sobie ten olejowy granat. Unique, o którym mówię, to Radiant Grief. Jest to czapka, która powoduje, że przeciwnicy w naszym presence są podpaleni. Jeżeli chodzi o ten presence, co to oznacza w ogóle? To znaczy, że wszyscy, którzy są w zasięgu sześciu metrów od nas, czyli w takim około, powiedzmy, kółku, praktycznie jest to cały ekran, nie do końca, bo jak sobie tutaj wyłączymy, to jest tak mniej więcej tak jak teraz myszką jeżdżę, tak? Czyli większość ekranu, ale jest to taki sensowny zasięg, żeby nie trzeba było podchodzić do nich na melee, tak jak ja do tego N P C-ta, tylko gdzieś tak mniej więcej w takim zasięgu można sobie stać. Dlaczego ta interakcja jest taka fajna? Jeżeli chodzi o granat gazowy, to mam tą zakładkę Explosion. I w tej zakładce możemy zobaczyć, że ten granat może zostać zdetonowany przez jakiś burning effect albo detonator, czyli właśnie burning effect na przeciwniku to jest ignite. Dlatego też jeżeli przeciwnik będzie podpalony, czyli w zasięgu sześciu metrów z tym unikalnym naszym przedmiotem na-, nałożonym, rzucimy na niego granat, to on sam się zdetonuje. Te obrażenia z tego granatu są bardzo wysokie, generalnie nawet po nerfach jest to trzysta sześćdziesiąt siedem procent na piętnastym poziomie tego gema, yy, czyli bierze to nasz flat physical damage z broni i mnoży go ra-, razy ten mnożnik, później konwertuje go do physicala. No i oczywiście wszystkie zwiększenia do fire damage'a później, yy, do fire penetration i tak dalej zwiększają te obrażenia, więc ten tooltip jest tutaj niepoprawny. To prawdopodobnie są wyświetlane obrażenia z może z impaktu i z, i z tej chmury, no, no nie wiem szczerze mówiąc z czego, ale jak wejdziemy w sobie w sam skill i tutaj w Explosion, to zobaczymy, że average per usage to jest trzy tysiące sześćset. Co jeszcze jest ważne, jaką broń dobrać do takiego gameplayu? I tutaj warto postawić na broń, która ma wysoką bazę physicala, czyli jak popatrzymy sobie tutaj na physical mój, jest to dziewięćdziesiąt cztery do trzystu osiem i będzie to broń zdecydowanie lepsza niż broń na przykład z Elemental Damage of Attacks, niż broń z jakimś flat fire damage'em, chociaż to też pomoże, ale nie na tyle, na ile da nam obrażeń ta broń z pod Pure Physical. Więc jak możemy sobie na nią spojrzeć, mamy tutaj dwa mody, które są tak naprawdę na takiej broni najważniejsze, czyli Physical Damage procentowy i Physical Damage Flat. Im wyższe te dwa mody, tym wyższy będzie physical na naszej broni, tutaj na górze, który jest brany właśnie do konwertu. Dodatkowo ten jasny mod czterdzieści procent Physical Damage to jest mod z run, są to iron, dwie iron runy, a sama baza broni to właśnie Advanced Bombard Crossbow, który daje nam dodatkowy projectile do granatu, czyli o jeden granat więcej wystrzeliwujemy. Ważne też, żeby sobie wbić dwadzieścia procent quality, gdyż to też podnosi nam ten bazowy physical damage. Dobra, przejdźmy może do playstylu. Odpalę sobie jakąś mapkę i pokażę wam, jak to działa. Dobra, jestem na mapie, jest to tier czwarty.
I jak możecie zobaczyć zaraz, podejdę sobie do jakiegoś potwora i on zaczyna płonąć. Zobaczcie, w takim zasięgu. Wyjdę z tego zasięgu i one przestaną płonąć. Natomiast jak rzucę w nie tym gazowym granatem, no to po prostu on sam się detonuje. Tak naprawdę chodzimy sobie po mapie, rzucamy sobie tylko granat gazowy. On się detonuje na przeciwnikach. To był rzadki potwór <laughs> właśnie. Więc tak szybko taki duży damage to zadaje. Nie ma tutaj żadnej mowy o krycie, ale zaraz do tego przejdę do samego tooltipu i do support gemów. Ok, przejdźmy sobie teraz do supportów. Supporty, które ja tutaj sobie używam, nie mam niestety jeszcze pięciolinka, nie sześciolinka. Jest to Scattershot, żeby mieć dwa dodatkowe projectile, Fire Penetration, po prostu zmniejsza to resistance przeciwników na, na ogień, a my zadajemy obrażenia od ognia. Tutaj wszystko jest skonwertowane sto procent na Fire. I Immolate. Dla każdego przeciwnika, który jest podpalony, do, dostajemy dodatkowo trzydzieści procent damage as extra fire damage. I każdy nasz przeciwnik jest podpalony właśnie z powodu tej ostatniej linijki tutaj na tym przedmiocie. Oczywiście do tego przedmiotu można włożyć sobie jakąś runę. Ja sobie wsadziłem tutaj Cold Resa. Dodatkowo warto sobie dodać olejowy granat z Encumbrance, czyli z zwiększonym slow magnitude, ponieważ ten granat slowuje. I y, z Strip Away, który zwiększy nakładany exposure właśnie z tego granata. Jeśli chodzi o pozostałe gemy, to używam Herald of Ars, Vitality, Clarity, y, Attrition. Pozostałe rzeczy są tutaj już tak naprawdę opcjonalne, jakiś tam flash granat, żeby wychodzić z opresji. No i tutaj Explosive i Cluster, których tak naprawdę praktycznie nie naciskam. W takiej konfiguracji na pewno będzie kończyć nam się szybko mana, więc warto tutaj mieć dobrą flaskę na manę i tak jak na przykład ja mam flaskę z osiemdziesiąt cztery procent more recovery, kiedy mana jest na niskim poziomie, to po prostu zbijam manę praktycznie do zera i używam sobie na samym końcu i cała mana za jednym naciśnięciem mi się odnawia. A mam tych użyć dziesięć, więc na spokojnie zawsze w każdej sytuacji praktycznie mi ta flaska wystarcza. Jeżeli chodzi o sam mana regen, czyli mana recovery per second albo recovery from regeneration, tak, tak, ta sama ilość, tak naprawdę mam trzydzieści dwa i wypadałoby to podbić, tak samo jak wypadałoby podbić tutaj manę całkowitą, na tym się następnie będę skupiał. No i jeszcze zdobycie pięciolinka albo sześciolinka też się przyda. Jeżeli zdobędziecie sobie kolejny link tutaj na, na gazowym granacie, no to na pięciolinka warto się zastanowić, co dodać. Być może będzie to Inspiration, które zmniejszy koszt tego skilla o czterdzieści procent. Ewentualnie, jeżeli nie macie problemów z maną, wystarczy wam ten mana flask, no to Fire Infusion zdecydowanie też podbije wasz damage o jeszcze dwadzieścia pięć ekstra, ekstra procent. No i to wszystko na dzisiaj. Cześć.